Jeszcze przed startem tego filmu chciałem powiedzieć, że macie ostatnią szansę na wzięcie udziału w konkursie na 70 zł PaySafeCard. Za tego PaySafeCarda na przykład możecie sobie kupić nowy karnet w Brawlu. Jak chcecie wziąć udział właśnie w tym konkursiku, to w pierwszej linijce opisu macie podany link do filmu, w którym wszystkie zasady tego konkursu są wytłumaczone, więc zapraszam, zajrzyjcie tam, a teraz startujemy. Siema, siema, tutaj Torii! Parę dni temu zapytałem się was na karcie społeczności, czy chcecie, żebym zaczął nagrywać serię Pogromcy Mitów w Brawl Stars. Większość z was bardzo chciała, więc proszę bardzo, oto pierwszy odcinek. Zanim zaczniemy, chciałem od razu powiedzieć, żeby później nie było, że Torii zgapia serię od Citroxa, czy też innych youtuberów, to jak coś Citrox nie nagrywa już Brawl Stars od ponad 2 miesięcy i tą serię jako pierwszy zaczął nagrywać nie Citrox, a IMEXE. Więc proszę mi nie pisać, że zgapiam czy coś, każdy może nagrywać co chce. Więc myślę, że mamy już to wyjaśnione. No to co, zróbmy tak, że każde 500 łapek w górę pod tym odcinkiem to jeden mit więcej w kolejnym filmie z tej serii. Więc od was zależy, ile ich będzie. Kto może lajkuje? A dzisiaj przygotowałem 9 waszych mitów, które są moim zdaniem mega ciekawe, więc oglądajcie film do końca, bo na pewno nie pożałujecie. Zostawcie subika, żeby nic nie przegapić. Tutaj odcineczki z Brawla pojawiają się bardzo często, a wiem, że wiele osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje, więc naprawdę polecam. A jak macie jakieś swoje ciekawe mity, które mogę wziąć do kolejnego odcinka z tej serii, no to napiszcie w komentarzu hashtag mit i opiszcie, na czym on polega. Ale dobra, teraz już nie przedłużam. Jak ktoś nie zna zasad, to chwilę sobie obejrzyjcie ten odcineczek i na pewno ogarniecie, o co w tym chodzi. No i myślę, że możemy już startować. No to lecimy z pierwszym mitem, a brzmi on następująco. Gene na swoim awatarze nie ma brody, a w lobby już ma. Okej, czekajcie, już tutaj wszystko ogarniam, wchodzimy sobie, proszę bardzo. O, tutaj mamy ten awatar Gina. No i jak widzicie, rzeczywiście, no brody tutaj żadnej nie widać, bo jak wiecie, Gene ma taką normalnie bródkę. A wydaje mi się, że jak już właśnie tutaj klikniemy w niego, wybierz, o, nawet tutaj już ta bródka jest, widzicie? Więc to jak najbardziej myślę, że można powiedzieć, że mit jest potwierdzony, z tym, że no na tym awatarze tak jakby nie widać tego, co jest poza jego otwartą buzią. A właśnie ta broda znajduje się poza otwartą buzią, więc możliwe, że jakby było z innej perspektywy robione, to by ta bródka była. No ale nie ma co gdybać, tutaj nie widać żadnej bródki, dlatego jak najbardziej, tak jak mówiłem, mit potwierdzony. Mit numer 2. Frank w lobby się uśmiecha, a jak weźmiemy jego skina srebrnego lub złotego, no to jest taki ponury. No to dobra, już tutaj patrzymy, jak widzicie mam ustawionego tego zwykłego Franka i rzeczywiście mam taki piękny uśmieszek, jest to jak najbardziej pozytywnie nastawiony do życia. Teraz sprawdzimy sobie, czy ze srebrnym będzie tak samo, czy też będzie ponury, jak to właśnie tutaj ziomek napisał. Generalnie ja srebrnego skina nie mam, ale udało mi się to załatwić u Pandy. Miał on Panda ostatnio właśnie live'a i poprosiłem go, żeby ustawił do lobby tego srebrnego skina. Zobaczcie, jak to wygląda i zaraz ocenimy, czy ten skin jest ponury, czy nie.
Poka go do lobby? Nie pokażę ci tego bydlaka w lobby. Co ty? Pa, o tak go obrócę. Patrz, bydlak potężny, nie?
No kurde, rzeczywiście muszę przyznać, że to jest mit potwierdzony. No bo tamten frag ma troszkę inny ten uśmieszek, taki dłuższy i nie widać w ogóle zębów. No i po prostu rzeczywiście jest taki ponury moim zdaniem. Jak najbardziej tutaj ziomek miał rację i brawo dla niego, że coś takiego zauważył, więc na razie dwa mity i dwa potwierdzone. No dobra, więc następny mit. Brzmi on następująco. Bańka Bibi może utknąć podczas super ataku kiełka. I mówi ziomek, że jest to testowane. No to my też sobie to przetestujemy. Zaprosiłem już tutaj do lobby mojego widza Kaspra Riteza, na pewno go kojarzycie. No i ja biorę tutaj właśnie kiełka, a on bierze Bibi. I on właśnie rzuci we mnie swojego ulta, a ja wtedy tak jakby spróbuję się szybko obronić ultem kiełka. Więc dobra, lecimy ready, no i startujemy. Na początek umówiłem się z nim, żebyśmy nabili sobie ulty. No i gdy to już zrobimy, to on się trochę ode mnie odsuwa. Ja się kręcę i wtedy on we mnie rzuca. Ciekawe, czy nam to wyjdzie za pierwszym razem, zobaczymy. Najpierw to musimy się znaleźć, okej. Nabijmy se ulta, żeby nam się nic nie stało. Pierw może ja. Dobra, jeszcze raz rzucę, tak na spokojnie, profilaktycznie. Teraz ty trochę walnij. Okej, no wal mnie, dobrze. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało. Teraz ja go, pyk, okej, na spokojnie, odejdź, odejdź ode mnie, czasem mnie nie zabij. Nie no, tutaj Kasper jest sprawdzoną osobą, więc na spokojnie, pyk. Hop, okej. Dobra, ja już mam ulta i ty już masz. No to tak, czekajcie, ja się kręcę i szybko. Dobra, nie zdążyłem, jeszcze raz. <laughs> To lecimy, druga próba, proszę państwa. Czekaj, odejdę trochę od niego i teraz, no dawaj. Okej, chyba nic tutaj specjalnego zbytnio się nie wydarzyło, bo po prostu ta piłka odbiła się od tego naszego płotku, no i poleciała w drugą stronę, no taka po prostu obrona. Generalnie chyba muszę tutaj powiedzieć, że mit obalony, bo ziomek napisał, że bańka może utknąć, a ani razu na mnie utknęła. Może zrobiłem coś źle, jak tak to przepraszam, ale wydaje mi się, że zrobiłem to dobrze, więc no. Mit numer 4. Edgar ma najkrótszy opis w grze. No to już sobie to sprawdzimy. Generalnie wejdziemy sobie najpierw tylko w Edgara i jego wam pokażę. To jest jego opis, jak widzicie. No rzeczywiście nie jest za długi. Spójrzmy prawdzie w oczy. Ten dzieciak jest naprawdę wściekły, do tego kocha parkour. No i to jest właśnie opis Edgara. Zapamiętajcie mniej więcej, ile on wynosi, jakiej on jest po prostu długości. A ja teraz zrobię wam timelapsa do wszystkich postaci i zobaczymy, czy któraś jest dłuższa. O, tutaj Colette wam powiem, że jest blisko, ale chyba minimalnie jest krócej, mi się wydaje.
No więc już tutaj ogarnąłem wszystkich zadymiarzy i jak widzicie, rzeczywiście jest to mit potwierdzony. Edgar ma tutaj najkrótszy opis, więc no, nie wierzycie, to możecie sami sobie wejść i poszukać i zobaczyć, no. Mit numer 5. Skiny do Bo, Horus i Demonic mają takie same klaty jak zwykły El Primo lub El Rudo Primo. No to dobra, patrzcie, macie tutaj zwykłego El Primo. Jak widzicie, ma on taką oto klatę. Tutaj widać, że przy pępku ma coś takiego jak krzyż w takim kształcie. I teraz przejdziemy sobie tutaj do skina Horus Bo, którego nie mam, ale wyświetlam tutaj jego obrazek. Ja też już na niego patrzę. I patrzcie, rzeczywiście, ta klata jest praktycznie identyczna. Nie dość, że ma ten sam znaczek, to jeszcze tak samo jest wyrzeźbiona. Więc generalnie pewnie twórcy wzięli ten sam model, co ma El Primo do tych skinów. No i sobie go użyli, więc tutaj jak najbardziej mit potwierdzony i przechodzimy do kolejnego. Szósty mit brzmi następująco. W skinie pierożkowy Daryl z tyłu jest zaczepka emotka z tamtego roku. Pozdrawiam, też cię Star pozdrawiam. Tak się składa, że tego skina posiadam, więc dobra, bierzemy go sobie. No i okej, teraz trzeba go odwrócić, bo to ponoć ma być gdzieś z tyłu. No i rzeczywiście mamy tutaj zaczepkę emotkę z tamtego roku, więc jak najbardziej tutaj potwierdzam ten mit. I ta emotka szczerze jest podobna do tej, co teraz właśnie wyjdzie. Taki trochę pierożek, ale właśnie ma inny odcień. Mit numer 7. Drugi gadżet do Tika to koncept fana Brawl Stars. O, przy okazji Iris tutaj dobrze napisał, subuj Toriego, bo to kozak. No polecam, będzie mi bardzo miło. No ale dobra, wracając do tego mitu. Rzeczywiście ja sam wiem, że jest to prawda, bo jak wiecie, Tik ostatnio otrzymał nowy gadżet i ten gadżet wymyślił jeden właśnie z twórców gry Brawl Stars, który ma współpracę z Supercellem, jest to nie kto inny jak Ash. Tu macie w ogóle cały ten koncept, jak widzicie, no praktycznie jest taki sam jak ten nowy gadżet, którego dodali. Lekko tam może coś zostało pozmieniane, ale no ewidentnie jest to pomysł Asha i bardzo fajnie, że twórcy też biorą pomysły graczy. Ja wam wiele razy mówiłem, że to, że coś jest stworzone przez niektórych graczy, a nie przez twórców, to wcale nie jest powiedziane, że to nie zostanie dodane do gry. No i jak najbardziej oczywiście mit potwierdzony. Mit numer 8. W worku świętego Mikołaja, czyli tego świątecznego Dynamike'a, jest Nani. Dziwne jest to, że skin został stworzony w 2018 roku, a Nani została dodana dużo później. No więc dobra, już sobie patrzymy, tak się składa, że akurat tego skina posiadam, więc lecimy. No i tutaj dobra, klikam sobie wybierz i zobaczmy, odwracam go, tu jest jego worek, tam w ogóle jest wiele różnych rzeczy. Ale jak widzicie, jest ta charakterystyczna rzecz od Nani, jest ta piękna ikonka, taka dioda tego robocika. No i naprawdę jest to mega zaskakujące. Tutaj macie tak jakby potwierdzenie, że mimo że postać wychodzi dopiero za jakiś czas, to twórcy już wcześniej mają ją rozplanowaną. Więc jak znajdziemy jakieś szczegóły teraz nowe na mapkach, to całkiem możliwe, że mogą też być one związane z jakąś nową postacią. No i oczywiście mit potwierdzony. Następny mit brzmi następująco. Gdy Jin przyciągnie swoim ultem postać i jednocześnie wejdzie do teleporta, to stanie się coś dziwnego. Please pozdrowisz. Pozdrawiam cię, Antonius. No to co, znowu jestem tutaj z Kacperem Ritezem właśnie w lobby, potrzebowałem go, żeby mi tutaj pomógł. Wzięliśmy mapkę na napad, gdzie oczywiście są tutaj teleporty. No i zobaczymy, jak to będzie, więc co, myślę, że startujemy, ja sobie tutaj naładuję ulta, przyciągam go, no i lecimy. Kurde, nie wyłączyłem botów, ale jestem głupi, przynajmniej szybciej sobie nabiję trochę ulta. Uwaga, uwaga, ulcik jest nabity, teraz tylko czekam na Kacpra. Dobra, idzie tu, uwaga, żebym go przyciągnął i...
Co jest? No i co, w dwóch nas przeteleportowało. Czy ja wiem, czy to było dziwne? Moim zdaniem to normalna rzecz, normalnie przeteleportowało nas w dwóch na tego kolejnego. I to jest jak najbardziej normalne, więc tutaj kolejny mit, który jest obalony. A więc no, w tym odcinku to na tyle. Ci, co nie wiedzieli, o co chodzi w tej serii, to mam nadzieję, że po tym filmie już zrozumieli. Jak seria ta fajnie się przyjmie, no to zagości ona na kanale na stałe, więc lajkujcie i subujcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. I oczywiście w komentarzu piszcie mity do kolejnego odcinka, bo bez tego, jak nie będzie mitów, no to <laughs> na pewno ten kolejny odcineczek nie powstanie. Wbijajcie na moje wszystkie social media, m.in. na Instagrama Torii, gdzie dobijamy 14 tysięcy obserwujących. Są tam też moje foteczki, więc koniecznie wpadajcie obczaić. Przypominam, że na kanale Torii 2 mam też dostępną opcję wspierania, a wspierać mój kanał możecie już od 2 zł i zapłacić na przykład PaySafeCardem. Daję wam tu dużo różnych nagród i bonusów, m.in. dodaję was do znajomych i wiele więcej. Do wszystkiego linki podane są w opisie, a ja będę się już z wami żegnał, widzimy się w kolejnych odcinkach, siemanko wszystkim, cześć!